Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na pyszny, kolorowy, piankowy deser bez pieczenia. Ciasto wygląda niezwykle kolorowo, robi się je łatwo i zawsze wychodzi. Pianka ma konsystencję ptasiego mleczka i jest tak smakowita, że zniknie z talerzyków błyskawicznie. Drodzy widzowie, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Składniki. A zatem do dzieła. Na początku przygotuję galaretkę do zrobienia pierwszej pianki. Będzie to galaretka o smaku owoców leśnych. Rozpuszczam proszek w dwustu pięćdziesięciu mililitrach wrzącej wody. Pamiętaj, musisz kupić galaretki, które są przeznaczone do zrobienia w pięciuset mililitrach wody, ale rozpuszczamy je w połowie tej ilości. Rozpuszczoną galaretkę wkładam do miski z zimną wodą, aby szybciej się ostudziła. Dno dwudziestojednocentymetrowej foremki wykładam biszkoptami z galaretką i czekoladą. Przygotowuję trzy porcje śmietany po sześćdziesiąt sześć mililitrów każda. Przygotowuję trzy porcje skondensowanego mleka po sto siedemdziesiąt sześć gramów każda. Robię pierwszą piankę. Ubijam sześćdziesiąt sześć mililitrów słodzonej kremówki. Do śmietany dodaję jedną porcję sto siedemdziesiąt sześć gramów schłodzonego mleka i dalej miksuję. Stopniowo dodaję ostudzoną galaretkę. Pianka gotowa. Pierwsza pianka gotowa. Wlewam ją do foremki, uważając, aby ciasteczka się nie uniosły. I wkładam do lodówki do zastygnięcia na około trzydzieści minut. Podobnie robię kolejne dwie pianki.
Piankę wylewam na zastygłą warstwę poprzedniej pianki. Ostatnia warstwa pianki stężała. Teraz czas na dekorację. Wykorzystam w tym celu borówki, ale można użyć sezonowych owoców takich jak maliny, poziomki czy truskawki. Popatrz, jak pianka kolorowo i smakowicie wygląda. A jak smakuje! Dzieci ją uwielbiają. Mniam, pychotka, taka mięciutka i ten smak skondensowanego mleka. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.